Cześć, witam was w kolejnym odcinku, już drugim z gry Heavy Metal FAKK 2. Dzisiaj będziemy prowadzić dalej ćwiczonka, nie? Mamy teraz podnieść ten rewolwer, czy coś.
The handgun fits into the small arms category, and as all weapons in that category, can be equipped in either hand. To equip the handgun, press the 3 key until the handgun is highlighted. Then press left or right attack to equip it. Shoot all the targets with your handgun to continue.
Jak handgunem mogłem, on sam aimuje, więc wystarczy w miarę nacelować. Wow. <laughs> Aha, brak amunicji. Okej, już jest. A.
Next up, go pick up that thermal detonator.
No i mamy tu bomby. I chciałem też, nie wiem czy już o tym mówiłem, ale te zagrajmy jest pierwsze na całym YouTubie.
Equip a detonator by pressing your 4 key. Highlight the detonator and press left or right attack.
Jest tylko jedna chyba walkthrough angielski z tej gry i nic więcej.
Detonators alone don't pack much of a punch, but if you place them next to a volatile object, you'll get quite a reaction.
Więc jest to pierwszy let's play zagrajmy na YouTubie.
Place a detonator next to each of these asteroids to see what I mean.
I skok! Ups. <laughs> Ciekawe, czy można rozbić tą szybę. Pewnie pancerna jest, ale czemu nie spróbować? Może być jakiś efekt fajny. Mamy mało życia. Dobra. Nie ma. No i już znikło.
All right. Now, on to the melee weaponry. Pick up your sword to proceed.
I tu się zaczyna fragment, którego nigdy nie umiałem przejść. Znaczy no, ostatnio już miałem, nie?
To equip your sword, press the 1 key, highlight your sword, and press right attack to equip it in your right hand.
Tak jakoś. Angielskiego się trochę nauczyłem.
Single-handed swords can only go in your right hand, thus keeping your left hand free to equip many other types of weapons. Run around and swing your sword for a while to get a good feel for it.
Aha, i się pomyliłem co do wody. No bo tak naprawdę jest to armor po prostu. Ale też dostajemy taki fajny efekt, gdy będziemy mieli pełne, nie? Trening. Dobra, co mam zrobić? Okej. I ty już nie umiałem tego zrobić, bo no, typiara coś pokazywała.
Good. Now, learn how to do sword combos. Watch the holograph for reference.
Ale no, po prostu nie wiedziałem dokładnie, jak zrobić ten atak.
Initiate a combo by pressing and holding right attack until you have completed one sword swipe. During the second sword swipe, press and hold left attack to start a combo. Be sure to hold down left attack until the combo is complete.
I robimy po prostu. Klikamy prawy przycisk na chwilę i potem lewy.
Excellent. Now try it again, just to get it down. Good job. Now let's throw a shield
I to nam po prostu daje już mocniejsze ataki w ogóle. Szybciej atakujemy, nie?
To equip your shield, press the 2 key until you highlight the shield, then press left attack to equip it.
I mamy tarczę.
All shields can only go in the left hand. Now do the same as you did before. Press and hold right attack until the second sword swipe, then press and hold left attack.
Okej. To jest bardzo fajne combo. Podoba mi się.
Let's do that once more to get it down.
Fajnie wygląda. Takie ha, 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 ha.
Each weapon you put in your left hand during single-handed sword combos will execute a different style of combo attack.
Dobra.
Try multiple weapons in the left hand to unlock your full potential.
Gin.
To holster weapons, press the holster weapons key.
Czyli?
Press it again to re-equip your last holstered weapons.
Q, A, Z.
Now, we are going to learn how to defend yourself with your shield. To use your shield, press and hold the left attack button.
Dobra.
This shooter is going to spit poisonous darts at you. Deflect as many as possible with your shield.
Przecież tak łatwiej go unikać, ale fajnie w ogóle jest efekt. Aha, wiecie, że ta gra w 2000 roku, wtedy kiedy została wydana, dostała nagrodę z najlepszą grafikę 2000 roku. To była taka Crysis, który jak wyszedł w chyba 2006, 2007 czy którymś tam. Taki szok, że wow, jaka grafika!
And finally, grab that health vial.
Powiedzmy mniej więcej.
To use the health vial from your inventory, press the 6 key until the health vial is highlighted. Then press left or right attack to use it.
Się uleczyliśmy.
This concludes your weaponry training. Now let's move on to the obstacle course.
Okej. Aha, tutaj się nam otworzyło. I to ćwiczenia po prostu.
You will automatically climb steps, ledges, or objects that don't require jumping. To climb a ledge or object, simply push forward against the object you want to climb. If you need your arms to climb something, you'll need to holster your weapons before trying to climb.
Spoko.
If you walk slowly up to a ledge, you won't fall off. Jump over these gaps to continue.
Już. Ja znam to na pamięć w ogóle, to początek, nie? Potem zaczyna się dopiero hardcore. Gra się staje bardzo nieliniowa.
To grab a ledge, run and jump towards the ledge, and you'll grab it automatically.
Jejku. Błąd taki, że nie można za szybko zrobić, bo ona się wtedy nie skapnie. Dobra, okej. I tu biegniemy, szybko.
Press forward again to pull yourself up.
Ja spację zawsze naciskam, nie forward. Dobra.
Jump up and hang on the glowing edge to proceed past this obstacle.
Oła.
Once you are hanging down, you can shimmy left and right with the strafe keys.
<laughs>
Also notice that if you move your mouse, you can look around to see where you're going.
W ogóle cyckami się ociera, to...
Press the back key to release yourself from a wall hang.
I baki. Albo też spacją można.
Press the crouch key to get under this obstacle.
Okej.
While crouched, you can move in all directions.
O kurde.
Try strafing left and right to perform rolls.
Tak będzie szybciej oczywiście. Jak rolujemy. Mogliśmy też ciągle rolować, ale no.
Ampules aren't the only way to replenish your water supply. Anytime you see flowing Eden water, standing in it will replenish your water supply up to the halfway mark. Going higher is dependent on water ampules.
Aha. Aha. Czyli ja chyba jak staniemy w wodzie, no to uzupełni nam się woda do połowy.
To proceed past this area, you must first push and pull that crate into the glowing target.
Okej. Przydatne.
To pull or push an object, stand in front of the object and tap the Use key. You will then be able to push or pull the object around with your forward and back keys.
Oj.
To stop pushing or pulling an object, tap the Use key again.
I pchamy dalej.
Now, to get past that narrow ledge, you will need to perform a wall hug. Back up against the wall next to the ledge until you stop.
Można też tak przejść. No ale no, nie bądźmy hardkorami.
Press back again to become locked into a wall hug.
I zróbmy to normalnie.
Good. Use the left and right strafe keys to move around. You'll notice during a wall hug, you can move your mouse around freely to see where you're going.
Wallhack, przytulanie ściany. Dobra. O, spadłbym. Tak ostatnio mi się zdarzyło.
On to the pipe climb.
On the pipe climb.
To grab a pipe, first center yourself under the pipe and then press the jump key.
Dobra, dobra. Wypuść mnie.
Move using your forward and backward keys, pressing crouch.
Idziemy.
Some obstacles may require you to bring your legs up.
<gasps> O kurde.
Press the jump key to wrap your legs around the pipes, allowing for better fits into small areas.
Myślałem, że crouch, a to...
Once your legs are up, forward and backward move you along the pipe, and pressing crouch will bring your legs back down.
O, ale Bear Grylls. O, nie tak. C. I spieprzyłem się na dół. Dobra, idziemy jeszcze raz. Jak widzimy, gra nie jest taka prosta. Już na początku. Ciągle się spadł z tych cholernych wyżyn. Dobra. Teraz mi się uda. Okej.
Throughout Eden, you will find monkey bars.
Aha.
Jump up to automatically grab the monkey bars.
To długo się po tym chodzi.
You can move in all directions while on monkey bars.
Powinien krótsze rzeczy zrobić.
Use the directional keys to move.
Dobra. Idziemy.
Idziesz. W ogóle fajnie, niezła animacja jest w tej grze całkiem.
Pressing the crouch key will release you from the monkey bars.
Całkiem fajnie ją zrobili.
To grab a rope, simply jump to it.
Aha. Moja ulubiona część, czyli
To move up and down, press the jump and crouch keys.
liny.
To swing back and forth, use your directional pads.
Fajna jest całkiem fizyka tych gier, znaczy gier, lol.
Release the rope by pressing the use key.
Fajny całkiem jest easing, z którym poruszają się te liny. I fizyka ogółem. Okej, i skaczemy. Hop. Aha, nie tak. Jak się skaczało. Nie. X. Tak. Dobra, nie będę się tym długo huśtał, bo to nie ma sensu. To tylko trzeba trochę dłużej. Hop, dobra. Trochę wody.
To climb this wall, walk up to either of these climbable surfaces and press forward.
Można się wspinać po prostu po takich kratkach lub po roślinach.
From the climbing position, move forward, backward, strafe left or right to navigate the wall. Press jump to release yourself from the wall.
Dobra. Wskakuj. A, doskoczę. Jest, doskoczyłem. <laughs> Ja, nigdy mi się tu nie udało doskoczyć.
To use this crank, press and hold the use key until the door has moved into the desired position.
Okej, no to ciągnij. Mamy tutaj wszystkie teraz przyciski, które występują w grze.
Stand next to each of these glowing objects and press the use key to activate them.
Mi się najbardziej chyba podoba przycisk, tak fajnie się go przyciskuje. I dźwignia jest też fajna. Ale przycisk rządzi. I jesteśmy.
Good job! You just finished all your training.
Yeah! Dobra, jedziemy. X.
Thanks for the training. No problem, Julie. Before you go, here is your sword and your sling.
Ah, thanks again. See you later.
Bye.
Dobrze, skończyliśmy ćwiczenia. No i to ja chyba skończę w tym momencie, bo zbliża się 15 minut. Nie to, że mam limit, ale długich odcinków czasami się nie chce oglądać po prostu. No dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli możecie, jeżeli wam się w ogóle chce, to też fawnijcie nawet, jak wam się podobało bardzo. No cóż, no to cześć, do następnego.